Nice one.
Pięknie.
Huh. I I asked for two beds.
Prosiłem o dwa łóżka.
Mm-hmm. Sure.
Jasne. Na pewno.
Sure you did.
All right, because what, do you think I'm into you?
Myślisz, że mi się podobasz? Może trochę.
Maybe a little. Just breathe, dude.
Well, because I'm not.
All I know is you're a hot mess.
Otóż nie.
What is that supposed
Wiem, że jesteś w rozsypce, co?
Uh, I don't know, because a normal person would just admit that they're scared.
Normalny człowiek przyznałby, że się boi.
to be? Not scared.
Nie boję się.
Not scared.
Okay, well then what's with the tough guy act?
To po co zgrywasz twardziela?
Bossing me around, telling me to sit down.
Każesz mi siadać i takie tam.
Please stop.
I can't do this.
Please. I.
I'm not doing this. This is
Możliwe, że to był wielki błąd.
You're right.
Masz rację.
I'm scared.
Boję się.
Between the marriage, Iraq, kind of losing it.
Małżeństwo. Irak. Panikuję.
I'm sorry.
Przykro mi.
Hey, be absolutely crazy if you...
Tylko szaleniec by nie panikował.
That was really brave.
To była prawdziwa odwaga.
I should wash up.
Idę się umyć.
Cassie.